LOL! Rancher Forever! Yo, siemanko, z tej strony KKeyKeyed i witam was w kolejnym odcinku z serii G T A San Andreas Free Playing. Bitches. Dobra, wsiadamy do hydry i lecimy na, punk do punk na punkcik do mapy. Tak. Oh fuck. Wow, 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 wow! LOL! LOL. Dobra, musiałem sobie stopę przestawić, okej. Mhm. O, dobra. Nie, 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 nie! Wow! What the fuck? Wow! What the f... What the hell? Może lepiej wyjmę podwozie, tak będzie bezpieczniej trochę. Wow! LOL! Albo nie. Na hama! <laughs> O, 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 o! No wyląduj, wyląduj. Nie no. Tak. Dobra. Jesteśmy hardkorami, no to lecimy. Nie, nie ma zmiłuj. Musimy lecieć. Nie ma zmiłuj. No cóż. Wow. What the fuck is this? This is what the hell. Au. Lol. Hydra odwala ci. Wow, fuck. Shit. Shit, shit, shit. Ja chciałbym się już katapultować z tej hydry, bo ona jest niebezpieczna. O fuck. Nie. O, okej. Dlaczego tak wysoko? Gdzie ona spadła? Nie widzę. Dobra, nieważne. Nie no, burza, dzięki, super. Fajnie. Zarąbiście. Okej, skaczemy na jakieś auto. Tylko nie wiem, które. Teraz szybko. O, może na, na, van, na news van. Albo... O, o, o! Okej. Dobra. Dziękujemy za autko. Clover. O fuck. Ja! To ja, ja! Okej, tu możemy wyjść sobie. No. I to jest cel naszej podróży. Oto są bomby.
Bye bye! Eee, dobra. Shit, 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 shit. Wsiadaj. Wsiadaj! Nie! Dobra. Teraz jedziemy... Eb, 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 eb. Tutaj. Okej. Mhm. Okej. Chyba będzie ślisko. Ach, no cóż. No jak tu ciemno. Ja pitole. Mech. O! What the fuck? Oh shit. Shit, shit, shit. No, okej. W taką pogodę jeździć to jest mordęga. Seriously. Wow. Wow, fuck! Lol, lol, nie, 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 nie! Fuck, nie! Damn it! Damn it! Lol, C J. Nie, pomocy. Pomocy. Pomocy! Dobra, muszę płynąć. O, delfin. Siema. Dobra, może lepiej wypłynę i sobie tak popłynę. O. Czy tam jest auto? Nie. Nie, to jest... To jest samolot. A może auto? Motorówka. <laughs> Mech. Why? Rybki! Patrzcie, rybki! Oj, już po. Dingi. Mhm, okej. Bez komentarza. Ty, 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 ty. Ponton. No dzięki za podpowiedź. Już, do widzenia. Ta snajper. Muszę się zabawić dla snajpera. Oj, nie trafiłem. Snajper! Oj, jest ten ziomek.
Fuck the man! Okej, Back in Black. Mieliśmy jakby takiego laga. Oż ty. Oż ty. Giniesz, pipo. What? Okej. No jeszcze za Nebula. Okej. No. Lol, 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 lol. Lol, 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 lol. Lol, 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 lol. Okej. Więc jedziemy sobie naszą nebulą. I chyba zaraz zmienimy autko, bo nebula jest kiepska. No cóż. Derp. Au. No. Wow! Ała! O, leci. Ech, nie złapałbym go. Like a battlefield troller.
Yeah.
Hmm. Nie, to nie on. Żal. Okej, okay, bierzemy Ranchera, bo on jest zarąbisty. Prawie. No cóż. O, o, o! Kiedy, przed chwilą to było... To było coś innego. Eee. Takie małe trollololo. What the fuck? O, ty, ty jesteś Fencer. Au.
Hm? Katalina? Oj, tam myślałem, że Katalina. <laughs> Ja pierdzielę. No i znowu logo Rockstara. <laughs> Wszędzie. Zawsze. Na, na ubraniach, na niebie. Wszędzie. Na pasach. Nie, to nie. Wszędzie jest logo Rockstara. No cóż. A, ha, głupie słońce mnie razi. To wszystko przez, przez słońce, nie przeze mnie. Gonisz mnie? Goń mnie. Powiedziałem, I say goń mnie. I say chase me, bitch. O! Prawie mi się troll udał. What the fuck? Jestem rewolwerowcem. Hot dogi i rancher. O shit. Wow, zaraz dupcy mi się rancher i to nie będzie fajne. Okej. Więc jedziemy. Oh. Oh, wait. Jedź. Jedź. Teraz mogę powiedzieć tylko jedno.
Jestem hardcorem!
No właśnie. Tylko to mogłem powiedzieć. A teraz dawajcie mi jakieś autko. Wow! Nie chcę taksówki. Not taxi, please! Ej, nadajesz się jeszcze do jazdy? Nadajesz? Ty, nadaję. LOL! Rancher forever! Tego ranchera sobie chyba zachowam jako pamiątkę. To jest najbardziej wytrzymały rancher ever. Czekajcie. O, monster truck, jak fajnie. Jest prawie tak samo wysoki jak rancher. Znaczy, rancher jest taki sam, prawie tak samo wysoki jak ten. Cześć! No, rób to, rób tą fotkę dalej. Czego robisz fotkę? No, powiedz mi dalej, powiedz mi. Ciekawe, co będzie, jak ciebie zastawię tutaj tak fajnie. No, dzięki za, za zrobienie fotki auta. Robisz jeszcze jedno? No, dajesz, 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 rób. Ależ proszę, pozwalam ci.
Okej, stopy już nie ma sensu, bo zapomniałem włączyć. Okej. Okay. No. O nie, nie dam ci się tak łatwo. O fuck. Oh fuck. Nie dam ci się tak łatwo. Hehe. Hehe. Uratuję samobójczego fotografa. Nie. A kysz. A kysz od tej wody. A kysz. Nie. Psik. Nie, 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 nie. I see something. Dobra. Pomogę ci. Pomogę ci. Okej. To już mu nie będę pomagał. <laughs> Jump stick! Hell yeah! E. O, o, o! Jump! Yes! O, o, o shit. Shit! Jako, że tu nie mam nic. Bez komentarza. Ten mecz już zostaje tutaj. Ciekawe, czy się naprawi. Ale wątpię. Fuck you! Okej. Pójdźmy sobie. Ale tylko po to, żeby się przebrać. Czekajcie na to. Oh yeah! Au. No, właśnie C J. C J, C J. C J. Binko. Dobra, niebieskie dżinsy. No, fajnie. Może nawet w tej koszulce białej wygląda fajnie. No, tylko bez tej czapki. Bo w niej wyglądać jak menel. Bez obrazy. Dla meneli. <laughs> Okej, mamy ty. Pięknie. Jakie piękne. Takie piękne, że normalnie ładniejsze od ciebie. Od twojej mordy. <laughs> Nie no, żartuję.
Ym, łańcuszki. No P. Ta gra nie jest! No. Łańcuch z dolarem. Fuck yeah. Bierzemy tego. Bierem tego! Zdich. Okej. Chwila, czapusia. C J. Czapusia, C J, C J, C J, czapusia, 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 czapeczka. A jakiś mi z tą czapką brzydką. Yo! Dobra, lecimy jeszcze do fryzjera. Yy, I kończymy odcinka, bo już, yy, bo jak, jako że nie mam stopera mojego wielne, wiernego druha, to będzie, będzie to chyba trochę trudno. Dobra, najlepsze fryzurki są... B, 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 B. Eee, jako, że tu gdzieś, gdzie jest Grove Street? Tu jest Grove Street, to to powinno być mniej więcej tutaj. <laughs> Dobra. O, stoi. Dalej zepsuty. No cóż. Mech. Jedź, Zdzisław, jedź. O fuck. O ja. Okej. O fuck. Nie, popsułeś mi autko. LOL, policja. It's not me. Not me. Not me. Not me. To nie ja. Też nie. Przegrywacie z Rancherem. Peter. Bobcat. Admiral. Wow, wow, wow. No Bobcat to rozumiem, ale motocykle. No cóż. Zaś, że będzie jechać Infernus. <gasps> Wyprzedził mnie Rancher. Ja pitole. O fuck. Sutener. I następny. Piu. Homies. Nie. Nie. E, e. Okej. Pięknie zaparkowane autko.
Leć. Okej, lecimy. Ujdziemy. Cześć, Morgan Freeman! Znaczy gościu wygląda jak Morgan Freeman. Przed? Po! Problem? I brudka. Brudka jest fajna. Taj. Thank you so much. Kiwaj tym łbem. Dzięki! Gości wyglądają jak, Mo jak Morgan Freeman. Goś goście wyglądający jak Morgan Freeman są zawsze fajni. Dobra. Jeszcze szybko sobie, sobie skło skłoczymy. Yy, do pizza. Do pizz na pizzę. I zrobimy... I zrobimy tego. Fotkę y, dziwnie jedzącym y, ludziom. Ty jest normalnie, chociaż nie wiem, dlaczego cię na to stać. A ty? Ty nic nie masz. Ty też nic. O, tu jesteście. Ty też nic nie masz. I ty, i ty. Cześć, ziomuś. Cheese! No to zacham, patrzcie. Mam nóż? Nie mam noża. Nie wiem, czy wszyscy idą. <laughs> Na serio. Zap mo mogą... Yy, dobrze. Ja mogę zapłacić bombami? Dziękuję. Do widzenia. Nioch, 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 nioch. Dobra. Tu, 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 tu. Mm, nie zestaw. Podwójny deluxe, nie dzięki. Pełna taca, nie dzięki. Sałatka, nie dzięki. Sałatka, dycha za sałatkę, serio? Dobra, bierzemy tego, y, pełną tacę. Mniam! Do widzenia. A, mniam, mniam, nie ma to jak zjeść swój kastet, co ziomuś? Teraz dawaj żarcie. Dawaj kasę. Padnij! I say padnij! O, gaśnica. Give me.
E, dzień dobry, inspekcja. O, tu też można wejść. Nie, otwórzcie mi, proszę mi otworzyć. Nie, to nie, dziwki. Ale. Co za tupet, no patrzcie. Dobrze, czekajcie. Ja sobie... Oj. Oj, nie ten. Okej, ja po-, pozwólcie, że sobie jeszcze usiądę szybciutko. Zjem trochę mojego C cztery. O. Okej. O, tak zawsze można się fajnie obracać. O, dzień dobry. Pozwólcie, że zjem moje C cztery. To jest niezniszczalne. Dobra, narka. Pa, pa! Działa? Działa, spoko. Idziemy. Dobra, można kończyć ten odcinek. Tak więc to by było na tyle z tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkuj. <gasps> Nie, to nie był kanał. Damn. Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, lajkujcie jeszcze raz. Subujcie poza tym, bo... Nie, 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 nie. Zbieramy tak... Je, je, zbieramy na ranchera dla Keja. Jeden sub, jed, jeden sub pięć dolarów. Rancher kosztuje tysiąc dolarów. Zapraszam, dziękujemy. <laughs> Nie no, żartuję. Mój rancher! A kysz! Dobra. Tu jest Grove Street. Is there Grove Street? Okej. Dobra, tak więc to by było na tyle z tego odcinka. Teraz naprawdę. Komentujcie. To jest tu? Nie, kurde, to nie tu. Damn, wampa! Hmm, czy jedzie pociąg? Nie jedzie. Dobra. Tak więc serio się teraz z wami żegnam. To by było na tyle z tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. E, b, e, b. Mexican food! I do zobaczenia w następnym odcinku. Nie goń nas! <laughs> Elo. No kur... Dlaczego? O, tu. Siema. Won mnie stąd! Okej. I to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Sorry. Serii G T A S A. No właśnie. Jakoś się robiło chyba tak combo. O, tak. Kopaj, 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 kopaj.
I kopaj. Ale masz kopać. Dobra, dobra, tak więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w następnym odcinku z serii G T A San Andreas Free Playing. Bitches! Dobra, narka.